Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Jalopy. I generalnie jakby ktoś oglądał poprzedni odcinek, to wie, że nie starczyło mi na hotel. Jestem po prostu biedny. Jestem po prostu biedny, muszę zarobić jak najszybciej i jak najwięcej. Nie wiem jeszcze jak. Generalnie jak mi się coś teraz popsuje tutaj w tym samochodzie, to już jest normalnie taka kaplica, że to jest szok. Może być tak. A, czyli to dopóki się po prostu nie prześpię, to nie mogę wybierać, tak? Aha. Okej, czyli muszę się przespać, żeby był następny dzień. Ale żeby to zrobić, to przecież muszę zarobić. O cholera. O cholercie, ale jesteśmy normalnie teraz w ciężkim szoku. Znaczy ja jestem w ciężkim szoku. Patrz, 20 wartość sprzedaży. A niech mnie zaraz jedno kółeczko sprzedam i będę miał. Kurde, muszę to zrobić. Muszę. Muszę, no nie mam innego wyjścia, muszę to koło sprzedać. Trochę jest mi tutaj ciężko na serduszku, że muszę to zrobić, ale no niestety, bo inaczej tutaj nic nie zdziałam. Masz, żerujesz na mojej biedzie. Niewdzięczniku jeden. Dobra, czyli teraz mogę iść na motel. I teraz mogę się przynajmniej chyba wyspać. No weź to zgaś. O, weź, zgaś. I wychodzimy. Po prostu, tak o, stanąłem sobie na środku drogi. A, poczekaj. Akumulator. No, trzeba pilnować tego, nie? Żeby tam wam się akumulator nie rozładował. Jak nie macie zastępczego, to już normalnie stoicie. Co? Teraz mnie przyjmiesz? Pokój 1B na parterze, widzisz? I na mnie przeszkadzaj zaraz. Jedna marka mi została. Gadam. B na parterze. Tam 1B na parterze zaraz. Kurde, no wciskaj ten klucz tutaj. Chuja nie ma. Nic nie ma. Też nic nie ma. Standardowy rytuał, deskę podnosimy. Tu otwieramy, to przecież nigdy nic nie ma, to ja nie wiem po co ja to tutaj. W szafie coś? Arnia jakaś, nic. Dobra, możemy iść spać. Zaraz pewnie będzie następny dzień. Dobra, mamy następny dzień. Dzień siódmy w zasadzie. Generalnie. Dzisiaj mi coś dacie? Pieniądze? Ludzie, no zlitujcie się, muszę koło kupić. Odkupić w zasadzie. To nie Lombard, ale wiecie. Też ty mendo jedna. No.
Okej. Zapamiętam. Jeszcze będziecie chcieli pospać kiedyś? Zapamiętam to sobie. Na co się tak tam gapisz? Ty. Sami mi zaparkowali pojazd. Normalnie usługa full service w motelu. Dobra, jedziemy. Jedziemy. Trzeba wybrać drogę. Zaraz sobie zobaczymy, co tu mamy. Czemu do Turcji? Jak ja nie chcę jechać do Turcji. Kontynuuj. A, dobra. Do Dubrownika. I do Bułgarii. O, tutaj będziemy mieli jakieś złomowisko, więc to sobie wezmę, bo może jakaś fajna... Jezu, znowu ten deszcz. Mam dość tego deszczu. Jedziemy. Teraz tak jakoś bardziej leje. O, to nie tutaj. Granica. Człowieku. Gdzie ty jedziesz? Dobra, tędy musimy sobie pojechać. Znaczy, musimy, ja muszę. Zaraz zobaczymy, gdzie nas to w ogóle wszystko zaprowadzi. Jezu, zaczynają się te górki i w ogóle. Dobrze, że mam przynajmniej cały samochód naprawiony. Może będzie jakoś lepiej tutaj przejechać po prostu. O, zobaczcie. Salon lajeczki. Sobie wejdę tutaj na chwilę, żeby popodziwiać, co oni tam mają fajnego, co bym chciał tutaj dosłownie kupić. Oni pewnie będą mieli ten taki fajny licznik tutaj. Witam, dzień dobry. Śmiało przyjdzie nasz katalog, no nie omieszkam tego zrobić. Dobra, z tym wprowadzeniem to wiecie, tam patrzcie. Drzwi nowe. Światła. Klapacie to już w zasadzie mam. Drzwi po stronie pasażera zastępuję, a tutaj są drzwi od strony kierowcy namalowane. No popatrz. Dobra, czyli w zasadzie nie mają tego, co ja bym chciał, więc tak naprawdę na razie. Która jest godzina? O Jezu, jak ten czas szybko leci. To jest 9:00. Zanim ja tam dojadę, pewnie będzie z 15. Znając życie. Dobra, ciskaj. Jestem ciekaw, co w ogóle znajdę na złomowisku i gdzie to złomowisko się będzie znajdowało. Pewnie tutaj gdzieś niedaleko. Jak mnie pamięć nie myli. O, chyba jakąś paczuszkę tutaj widziałem, mi się wydaje, co? Weź, czekaj. Tutaj jest z tyłu. No jednak tak, dobrze mam. Dobrze mam, dobrze widzę. O, podjedź tutaj kawałeczek. Zaraz się przekonamy, co tutaj mamy. Znaczy, to się przekonamy dopiero później, gdzieś pod sklepem. Ja sobie to tylko zapakuję tutaj. Generalnie Bułgaria jest naprawdę ciężkim tutaj dla mnie krajem. Bo tutaj, jak widzicie, są takie górzyste tereny, których ja właśnie nie lubię. Bardzo nie lubię.
Są po prostu, o, zaczyna się i znowu będę jechał 20 na godzinę po tej górce. Normalnie mi się odechciewa, zobaczcie na to, jak pojazd zwalnia. W ogóle nie można tutaj szybciej pojechać. Tą Bułgarię to ja jadę normalnie chyba z godzinę czasu. Znaczy wtedy przynajmniej jechałem gdzieś około godziny czasu. Teraz pewnie znowu tak będzie. Będę jechał godzinę. Po prostu masakra, co tutaj się dzieje, nie? Tak w ogóle nie powinno być. Jak chwaliłem w odcinku z Bułgarią, który się nie pojawił, jak chwaliłem to, że fajnie, bo jest inny teren już, tak w sumie teraz go nienawidzę. To tam za tymi górami to dopiero będzie koniec, nie? Po prostu tyle jeszcze drogi. Po prostu masakra. Bułgaria jest według mnie najgorszym krajem tutaj do tego, żeby przejechać sobie. Może jak się ma cały samochód już stuningowany, taki ulepszony, to może jest inaczej, ale w tym przypadku to tak no nie bardzo. Jeśli samochód mi się ślizga i muszę kontrolować co jakiś czas tutaj. Myślałem, że mam oponę przebitą, ale nie. On tak po prostu tutaj jeździ. Tak dziwnie. Dobra, jest przynajmniej jeden plus tej drogi, że jest paczka. Oczywiście paczki tutaj ja uwielbiam. Mam nadzieję, że będzie wino. Będzie mega wino. Raczej, a może tak na taką paczkę z butelkami? Tak może być. W sumie zobaczcie. Wysoka. Ze strzałeczką do góry. Winko może być tutaj. Kurde, z tym wysiadaniem twoim. W ogóle coś mi się ze sterowaniem stało. Już mam szybszą kamerę i jakby takie lekkie ścinki. Ją poruszam. Nie wiem, czy coś nacisnąłem, czy coś mi się tam po prostu samo przestawiało. Nie mam zielonego pojęcia, naprawdę. Jest mały problem. Mam kapcia z tyłu. I generalnie rzuca mi samochodem. Jeśli ja drugiego bym zdobył jeszcze, znaczy jakby mi się drugi przytrafił, to już jest kaplica, bo mam tylko jedno koło zapasowe. Jeśli by mi się drugi przytrafił, to bym musiał tak w sumie jechać z nim. Patrz, ale no w sumie... Dobra, bo tutaj z górki to wiesz, ja mogę być taki, o, bo sobie ujadę, tak? Będzie pod górkę, to człowieku już nie ujedziesz. Weź lepiej tutaj lewara. Zmień to po prostu kółeczko. Jedno mi zostało, naprawdę. Po prostu tragedia. Ani żadnego zestawu naprawczego opon, nic. Kompletnie nic. Po prostu koło gdzieś tam. A, bo tu nie mam. Tutaj w zasadzie mam tylko to. Generalnie.
No, weź, czemu ty się nie chcesz wyciągnąć? Co jest? Patrz, nie chce mi się podświetlić. O. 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 Nie wiem, jakim sposobem trzeba było, czy co? Dobra, załóż to koło. Mam nadzieję, że na tamtym dojadę, nie? No coś jest nie tak z tym sterowaniem. Jak ja mam cały odcinek tak się męczyć tutaj, to jest bez sens. Ile to ma? O Jezu, 1,3. To jest zaraz padnie, nie? Nie wiem, co ja mam robić. Mam nadzieję, że na złomowisku znajdę jakieś koło, po prostu jakiś, nie wiem, wrak po drodze czy coś, cokolwiek. Po prostu, żebym mógł jakieś koła zabrać. A tymczasem po prostu jadę. Mi nic innego nie pozostało. No zobaczymy, czy w ogóle gdzieś dojadę. 210 do Dubrownika. Już mi się zaczyna dymić. A robi się nieciekawie. Jest taka mgła. Ale chyba nie dojadę. Tam jakieś paczuszki tutaj są, które można tam sobie pozbierać. Mam nadzieję, że tu będzie jakieś winko może, czy tam coś bardziej wartościowego. Bo najwyżej się cofnę, tak? Bo chyba tam nawet jak sobie wczytam, to po prostu mi się ten samochód pojawi w Bułgarii. Tam na początku, tak mi się przynajmniej wydaje. Tam, gdzie zapisywałem w motelu, gdzie spałem. Prawdopodobnie jeszcze te wszystkie te skrzyneczki tutaj też się tam pojawią. Więc ewentualnie to jest takie wyjście awaryjne, bym powiedział, w tej całej sytuacji. Aczkolwiek dalej mnie to martwi, naprawdę. Ty, jest jakiś wrak. Chyba jestem uratowany. Jeszcze mi tam ta opona nie pękła. Ale mam nadzieję, że tutaj chociaż jakąś jedną znalazł, co? Daj, o jest, patrz, jest jedno koło. 2 na 3. Elegancko, zabieramy to. Zabieramy tutaj. Tyk i jestem w sumie przeszczęśliwy. Właśnie, dalej jest w sumie jeden. To jest już dwa. To jest dalej dwa, dobra. Pokaż, co masz. Pokaż, kotku, co masz w środku. Może masz coś ciekawego tutaj, co bym mógł od ciebie zabrać? 2,25 w sumie. Z braku laku zawsze można sobie tutaj zabrać, nie? Zawsze to 2,25 dodatkowe. O, kiełbaski. Nic więcej? Nic więcej. No to cyk. Jedziemy dalej. Kurde, z tym wysiadaniem tutaj stąd. O, drzwi zamknij. Odpalony, jedziemy. Jedziemy dalej. Ty, bo złomowisko tutaj jeszcze. Ale jakbym tak nie spojrzał na tą siateczkę, to bym to przeoczył normalnie, nie? Wyłącz tutaj. Tyk, wychodzimy.
Tutaj co ci dolega? Silniczka nie ma. To tylko tyle. Więc silniczek sobie zapożyczymy stąd oczywiście. Bo na tym złomowisku mogą być bardzo jakieś fajne tutaj ciekawe rzeczy. O. Okej. Tutaj silniczek. Zarąbiście. Wartość sprzedaży 7, 5, 2,5. No, pokaż. To jest warte 7. Ja bym to nawet mógł tutaj gdzieś sprzedać to, nie? Tam. A, nie mogę tego sprzedać. A, nie mogę sobie to zapakować. Dobra, bo tutaj w sumie może być coś wartościowszego tak naprawdę. Już raz się okazało, ile to było wartościowe w tych skrzynkach, jak nie otwierałem. Jeszcze raz wysiądziesz i normalnie ja wyjdę z siebie stąd, nie? A, nie odpaliłeś. Okej, wjeżdżamy do środeczka. I co tu znajdziemy? Co to będzie? Uuu. Na to. Tu coś jest. To nawet. Ej, zielony silnik. Elegancko. Elegancko. Rurowy gaźnik. Panie i panowie. Robimy miejsce. Potem ja chyba sobie nawet zamontuję tam do tego. Do swojej lajki. Ja to muszę zostawić. Naprawdę. To w sumie jakbym coś jeszcze znalazł, to i tak to wywalę. Tego nie zabieram, bo to jest tylko wartość sprzedaży 5. Więc to nie jest takie mega tutaj pilne, żeby to zabierać. Tu widzę, że nic nie widzę. I co? A tu jeszcze coś. Patrzcie. Wartość sprzedaży 14, ale przerośnięty 22-litrowy zbiornik paliwa. Okej, tylko że zbiornik paliwa to ja mam. To mam w sumie 33-litrowy. To mi jest niepotrzebne, nie? Nie. W sumie 14 do sprzedaży, ale zaryzykuję i nie otwieram tamtych skrzynek, bo jednak mi się wydaje, że będzie coś po prostu lepszego niż to, co jest, niż ten po prostu bug, nie? Że będzie po prostu więcej warte. O, no i można jechać. Światło sobie zapalę, bo tam leciutko coś dałem, leciutko, leciuteńko, ale zawsze coś. I lecimy. Mam nadzieję, że dojadę. Zostało mi chyba jakieś, nie wiem, 100 kilometrów. Czyżbym dojechał? Bo tutaj jakieś rozwidlenie. A, tunel jest. Dobra, bo ta mgła mi naprawdę przeszkadza tutaj.
Ciężko się tutaj jedzie przez nią, zobaczcie, nawet w tunelu jest po prostu, to jest masakra. Te światła chyba, które są na dach montowane, one powinny raczej dawać super efekt świetlny, jeśli o to chodzi. To jest chyba granica. Dokładnie tak, dobra, czyli już jesteśmy prawie że na miejscu, bardzo się cieszę z tego. Więc tylko przebić tą granicę. Dojechać do sklepu. Kurde, nic tak nie widać tutaj. Dobra, wino jest zabronione, ale wina to ja przecież nie mam, no chyba że w tym po prostu którejś ze skrzyneczek. Mam nadzieję, że nie będziecie kontrolować, moi drodzy. To w porządku, dziękuję bardzo. Do widzenia. Do widzenia. Miłego dzionka. A, to chyba te opony są tylko po to tutaj, żeby... Po pachołeczkach pojechałem. Te opony chyba tylko służą do tego, żeby po prostu nam ten szlaban się tak nie obijał o blachę. Jak się zamyka. Tak mi się wydaje. I co, ja to musiałem do góry chyba jechać wtedy, nie? Kurde. Jedna górka, no w tej Bułgarii wiecznie górki, wiecznie, no naprawdę. Tam na końcu jak żeśmy byli, czyli na dzisiejszym początku, były górki, pod górkę trzeba było jechać tak samo tutaj. Motel był naprawdę chyba tam na górze. Gdzieś tutaj chyba? Gdzieś ten znak powinien tutaj być. Nie wiem, czy to nie jest od tego tutaj. Zaraz zobaczymy. Tak, to jest stacja benzynowa. No więc tutaj będzie można sprzedać sobie to, co jest w tych skrzynkach. Trzymajcie kciuki, żeby to było coś wartościowego, nie? Trzymajcie, trzymajcie. Naprawdę trzeba sprzedać. Trzeba zatankować. Trzeba sprzedać. Kurde, trzeba zapisywać to. Dobra, zacznijmy najpierw od takiego elementu jak tankowanie, no jak zwykle. Czemu nie mogę? Co cię boli? Co jest? Zatem? Za blisko? Jak za blisko, to wystarczyło tylko powiedzieć. Ja generalnie mogę ci odjechać stąd. Bo to raczej nie jest tak, że stacja jest nieczynna, nie? Czemu nie mogę? Paliwo się skończyło, czy co? No nie wiem, coś się popsuło. Ej, nie róbcie za jajco. Ze mnie. Normalnego człowieka.
Co to jest 0? To filtr powietrza podstawowy. Spoko. Dobra, to na razie może ja sobie sprzedam po prostu te rzeczy, może nie wiem, coś się naprawi. Wydaje mi się, że coś się po prostu zbugowało. Dobra, zostawię sobie tutaj pojemniczki. Te pojemniczki też się lubią bugować, nie? Normalnie. To się w tej grze lubi bugować. Dobra, cyk, jedna paczuszka. Tu następna. A i w bagażniczku będę miał jeszcze jedną. Okej, spoko. Tutaj weź łomik, bo tą trzeba otworzyć łomikiem. A. No tak. Kiełbaska. Lekarstwa. To już w sumie lepiej. Lepiej, naprawdę. Jedna tekstylia, nie? Po prostu rozbój w biały dzień. Stawię to tutaj już w sumie już zawlokłem tutaj to. No muszę to wystawić wszystko. Po prostu paranoja. A może mnie... A, bo może ja nie mogę tankować, bo mnie po prostu nie stać na to. Tak? Nie stać mnie? Tak. Mam jedną markę tylko i prawdopodobnie to jest problem. Patrz, ile zestawów do naprawiania, ja nie mam pieniędzy. Ile za to dostanę? 38. Weź moje pieniążki, ciężko zarobione. Kurde, ja nie zatankuję tutaj. Na hotel muszę mieć. Znowu. 18 litrów, 10 mam, 28, dobra, wystarczy. Wystarczy. I w ogóle ta podróż jest gorsza od tamtej. W ogóle nic nie mogę znaleźć takiego wartościowego, żeby sobie coś tutaj sprzedać, nie? To taka kaszana jest. Dobra, trzeba znaleźć motel. I trzeba się drzemnąć. Mam nadzieję, że wystarczy mi tutaj pieniędzy na niego. Że zaraz nie będę miał niespodzianki w postaci, że ło, za mało masz pieniążków. Albo może ktoś się tam dorzuci z pokoju. No zobaczymy zaraz. Dobra, tutaj nawet parkuj, chłopie, no to tam. Byleby się czas zgadzał, byleby się czas zgadzał. Pojęcia, ale... Są jakieś żarty, nie? No weźcie, poratujcie jakimś groszem. Do cholery jasnej. Jedną markę mi brakuje. Mogę ten gaźnik sprzedać. Ale tamten będzie uszkodzony. Ale może będzie lepszy. Patrz, nie dadzą mi.
Okej, czyli pewnie jak już wykorzystałem jedno, to i drugiego nie mogę. I muszę się wrócić na stację. Sprzedać ten mój gaźnik. Chociaż... Patrz na to. Nie. To ma wartość sprzedaży. Kompletnie małą. Kompletnie. I tu mam jeszcze. To może jakbym to sprzedał. I tu mam jeszcze do sprzedaży. To spoko. Ja o tym zapomniałem. Ale to z buta będzie mi szybciej. Chociaż nie, muszę tam podjechać. Bo wszystkiego nie zabiorę naraz. No. Nie wiem, wkurza mnie ta gra już powoli. Wiecznie na wszystko brakuje. Zapisać też sobie nie można tego po prostu tutaj gdzieś, albo nie wiem, w tym miejscu, tylko trzeba się przespać. Trzeba mieć pieniądze na ten motel. Zaczyna być już irytujące tak naprawdę. Gdzie jest ta stacja? Przecież to było kawałek. Tutaj jest, dobra. Tankować co chłopie nie może. Bo cię nie stać. Bo to, bo tamto. Wyłącz to, bo teraz trzeba oszczędzać na paliwie, którego i tak nie ma za dużo. Prawda, wiecznie coś. Wiesz te kubki, bo te kubki też przynajmniej coś tam są warte. Mało, bo mało. Zawsze coś. O, jakieś lekarstwo jeszcze tutaj się ustało. O, patrz. I tutaj? Tam jeszcze coś? Ty, no kurde. Ty, ale lekarstwa w jakimś kraju chyba były tam więcej warte, mi się wydaje. Nie wiem, czy nie warto na przykład w którymś kraju sprzedawać lekarstwa, w którymś na przykład wino, w którymś coś innego. No tak pewnie jest, a ja głupi wszystko sprzedaję tutaj. Gdzie popadnie. Dobra, no ale no nie będzie mnie stać na opony, na nic mnie kompletnie nie będzie stać. 25. 45. Chociaż jakby jakaś opona była za 20. Wziąć portfel. W ogóle. Dobra, ile zestaw naprawczy? 15. 30. Dawaj tą jedną. To jedno koło.
44, dobra. Jedno koło muszę mieć, no to w sumie to jest mus. Te koła to jednak, wiecie, no, przydają się. Ale generalnie następna podróż chyba będzie jak najkrótsza, byleby po prostu tylko dojechać. Po drodze, aby coś może znaleźć. I to prawdopodobnie będzie tyle. Bo myślałem, że droga powrotna będzie tak w sumie łaskawiejsza. A nie to, że na przykład wujo nas już opuścił i nam jest w zasadzie ciężej. Każdym dniem po prostu jest coraz ciężej, coraz mniej się znajduje. W tych paczkach tak naprawdę zaczyna być nic. Bo w tych paczkach naprawdę jest nic, no jakaś tam kiełbaska, coś ten to. To nie to samo. To nie to samo, jak ja znalazłem wtedy tą skrzynkę z tym winem. To dopiero był łup. No chyba z 500 marek wtedy było. Dobra, bo i tak nic nie będzie. Ja sobie zapisuję. Ok, oczy zamknięte. A więc dzięki wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli tak, to oczywiście zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał, zapraszam Cię na mojego Instagrama, bo tam odpisuję na wiadomości. Zapraszam Cię na Discorda, wszystkie linki masz w opisie i mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.